W najbliższy czwartek na antenie Radia R M F M w programie Poplista Plus szalony wieczór i szalona noc z Robbiem Williamsem na kilka godzin przed jego jedynym koncertem w Polsce.
Jej!
I o tym koncercie będziemy chcieli porozmawiać już teraz z Anią z Krakowa, bardzo ważną osobą, jeżeli chodzi o ten koncert. Dobry wieczór, Aniu.
Dobry wieczór, witam.
Bardzo się cieszymy, że skontaktowałaś się z swoim ulubionym radiem. Bardzo się cieszymy, że będziemy mogli razem z tobą poinformować wszystkich fanów Robbiego Williamsa, na czym polega bardzo ważne dla nich zadanie i dlaczego Robbie Williams zapamięta ten koncert do końca życia. Przygotowaliście coś wspólnego razem z fanklubem? Niekoniecznie, bo jesteś osobą niezależną. Wpadłaś na taki pomysł. Mów szybciutko, co mamy robić, co się będzie działo.
Tak jest. Otóż w, w sobotę wraz z Asią, koleżanką, wpadłyśmy na pomysł, żeby zamienić Tauron Arenę podczas koncertu Robbiego Williamsa, a właściwie podczas piosenki Angels, która jest najbardziej rozpoznawalną, najbardziej wzruszającą piosenką Robbiego. Chcemy zamienić Tauron Arenę w białą, biało-czerwoną polską flagę.
Biała, czerwona flaga, to wiemy, w piątkowy wieczór podczas piosenki Angels.
Tak. Tak.
Co, co muszą zrobić wszyscy fani Robbiego, którzy będą na tym koncercie?
Zabrać ze sobą, w zależności od tego, gdzie mają bilety, na trybunach oczywiście białe rzeczy, kartki, ryzy białego papieru.
Trybuny na biało. Mhm, rozumiem, że trybuny na biało, a cała płyta na czerwono.
Tak. Na czerwono, oczywiście tak.
Czyli wszyscy, którzy będą wybierać się na koncert Robbiego Williamsa, muszą wziąć ze sobą ryzę białego papieru, jak mają swoje miejsce na trybunach.
Uhu!
A ci, co siedzą na płycie i szaleją na płycie, bo, bo tam nie ma miejsc siedzących chyba na płycie, z tego co pamiętam,
Tak, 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 dokładnie.
to tylko i wyłącznie ryza czerwonego papieru, chyba że szaliki, prześcieradła.
Zajebiście.
Chustki do nosa, cokolwiek, co mają związanego z kolorem czerwonym, a trybuny z kolorem białym. Tak, żeby utworzyć piękną, biało-czerwoną flagę, która robi mu zrobi ogromną niespodziankę i sprawi, że zapamięta Kraków i koncert w Polsce do końca życia. Mam taką nadzieję.
Mamy taką nadzieję, że wszyscy fani już zapamiętali. Trybuny na biało, płyta na czerwono podczas nagrania Angels. Gdzie można informacje zdobyć na ten temat, Aniu, na temat waszej samodzielnej akcji?
Mamy, mamy oczywiście na Facebooku mamy stronę naszego wydarzenia. Wydarzenie nazywa się Flaga podczas koncertu Robbiego Williamsa w Krakowie.
Flaga podczas koncertu Robbiego Williamsa
Zapraszam.
Nie!
w Krakowie. Proszę
<laughs>
Tak, tak.
szukać na Facebooku tego wydarzenia. Jeszcze cię muszę zapytać, bo oczywiście masz już bilet kupiony, ale powiedz mi, jesteś wielką fanką Robbiego Williamsa.
A, znajdzie się.
I co byś była w stanie z- zrobić, żeby być na tym koncercie?
Co bym była w stanie zrobić? Otóż no na pewno wiele. Myślę, że mogłabym hmm, chociażby swoją bieliznę przynieść dla niego. Tak jest.
Zaczerwieniłem się jak ta biało-czerwona flaga nasza. Pozdrawiam, Ania, trzymaj się ciepło.
Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia. Pozdrawiam również. Dziękuję.
Bądźcie tam biało-czerwono podczas koncertu Robbiego.
Halo!
All the handsome men again.